Hej, witajcie, z tej strony Kira i
I was!
w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Witam was oto ten cudowny, wyjący pies.
No, już mam ochotę mu wyrwać e, struny głosowe.
Nie no, nie przesadzajmy.
Nie no, żartuję, nie, nie wyrywałbym, ale wiecie, no.
Eee, no cóż. Eee, powiedz mi o was, co my dzisiaj będziemy robić, bo ja z moją pamięcią nie bardzo ogarniam.
A z twoją pamięcią, no to będziemy wykonywać dalej zadania, bo dalej e, Abigail e, robi nam miksturę. Może już skończyła, może nie, w dupie ją mamy, tak szczerze mówiąc. Znaczy w dupie nie, ale generalnie omijamy ten temat i e, ogarniamy wszystkich przyjaciół Wielebnego, co by dostać jak najwięcej informacji o salamandrze. No i w sumie to teraz czeka nas droga do Mikula.
Okej, to co mam zaznaczyć?
No, sprawdź sobie zadania.
Oj, teraz muszę wszystko przeczytywać. Coś takim wszystkim.
Nie wszystko, wystarczy to jasne, to żółte. Ja bym powiedział, że ogon salamandry to by było to.
Aha.
No, powinienem się udać do y, Mikula i...
Mm, taki jaki ja jestem mądry.
A to jest... <laughs> Jestem mądry. To w ogóle zadanie jest śledzone, więc masz e, cudowny trójkąt czerwony wskazujący nam trasę.
No, widzę, widzę właśnie.
Co się dzieje?
Bestia.
O!
Cudownie.
W jednym...
Którym stylem?
E, szybkim. A teraz bijesz grupowym, ale to też dobrze.
To jest szybki?
To jest szybki.
Okej.
A żeby sprawdzić jaki styl, możesz dupnąć sobie spację, przecież powinnaś o tym pamiętać, ty proplayerze mój.
Okay. Mm.
Szybko się rozkładają te ciała.
<laughs> No i wiele razy już zwracaliśmy na to uwagę.
Mm.
Eee.
Kochana moja e, współgraczko, jedną rzecz warto zauważyć, o, no przez całą drogę będą nas męczyć, dopóki nie znajdziemy ogniska i nie zmienimy sobie godziny przechodzenia tejże lokacji, bo no, jest późno i będą latać.
Wow. Eee.
Dużo ich, ja pierdykam. Ja bym ustawił właśnie grupowy, żeby tutaj było łatwiej w życiu, w graniu.
Mm, no, oczywiście.
E, To, co chciałbym zauważyć, to w jednym z poprzednich odcinków bestia wyskoczyła nam przed domem Abigail i mówiliśmy o tym, że to mógłby być jakiś znak, e, zły znak na Abigail, ale tutaj wracając od Oda, też nam się pojawiła bestia. O, ghul, na lewo.
Wow. A! Co ja zrobiłam?
Masz wyciągnięty miecz.
A, a ja chciałam powiedzieć...
Styl ciężki.
Naprawdę nie pamiętam, jak się w tę grę grało.
Wal go. Pogadamy później. Skoro już teraz musimy go lać po mordzie.
Niestety góra nie obalimy sobie tak wygodnie stylem art, znakiem art. No dobra, schowaj miecz dla bezpieczeństwa, wciśnij sobie spację. O właśnie. I dla bezpieczeństwa tak tylko podchodzimy do postaci, żeby tutaj żadnych takich e, następnym razem przykrości nie było. Chyba szczątki nie są dla nas interaktywne, albo e, przez to, że zaatakowałaś podróżnego, gra cały czas myśli, że jesteśmy w walce i sobie go nie przeszukamy.
Okej.
No nic, ruszamy wtedy do Mikula. Z tego co możecie pamiętać, ja kiedyś e, bardzo podobną gafę strzeliłem. E, w tenże sposób... What the fuck, jaka fala tu idzie od niego. W tenże sposób e, wpadłem w konflikt z milicją w wiosce. Mm.
Musiałam sobie przesunąć podkładkę pod myszkę.
No to mów, kotku, głośniej, wyraźniej i powiedz co sobie, że było pyk. I sprawdź, czy w ogóle idziesz w dobrą stronę.
No właśnie, nie, bo jest tu ten cholerny płot. O.
Dobra, ja przestawię trochę mikrofon. My jesteśmy tutaj, musimy się cofnąć i odbić w stronę tamtych domów. I wtedy jak po, prościutko, normalnie, prosta droga od ekierki, od linijki, prościutko do miejsca, gdzie znajduje się Mikul. W czasie tej drogi chciałbym cię, Kiro, o coś zapytać od bardzo dawna, dlaczego ten biały mir cię tak napierdala tam w tle?
Ja bym w ogóle te napisy wyłączyła, dobrze wiesz.
O, szczątki, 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 szczątki są już interaktywne, są to szczątki po gulu.
Ojej. Przestań śpiewać.
Mm, okej. Znowu podróżny, który nas nie lubi, i bargesty. A, bargesty już go chyba zabiły. To tak trochę średnio najeżdża. Trzeba by było zmienić e, porę dnia, bo nie wyrobimy, ale idziemy w stronę karczmy, więc tam będzie dużo łatwiej, bo tam jest ognisko, więc zmienimy sobie po prostu porę dnia i będziemy mieli względny spokój. A pytanie, które chciałem ci zadać, Kiro, żeby przeszukiwać, schowaj broń. Um, chociaż nie musisz, ale no dobra, tak jest chyba łatwiej.
Nie.
Um, chciałem cię zapytać, Kiro, jakbyś miała możliwość przenieść się do jakiegoś uniwersum, nieważne którego. Chcę, żebyś mi odpowiedziała, czy byłoby to uniwersum z książek, czy z gier.
Eee, wiesz co? Nie mam pojęcia. Ale raczej, raczej z jakiejś gry.
No mamy teraz chwilę, żeby sobie tak e, porozmawiać na ten temat, bo no lecimy, klepiemy bargesty, no to za dużo się nie będzie działo na razie.
Oberwał jeden, teraz drugi i będzie gitara. Chyba nie będziemy ich przeszukiwać, bo już dużo mamy tych rzeczy, nie chcę ten, nie chcę, żebyśmy nie mieli za dużo czasem w naszym ekwipunku z tych bargestów. Ja pierdyka, no normalnie istna ścieżka morderstw. Możesz zmienić styl na szybki, będzie szybciej. He, he, bo aktualnie masz, o, miałeś grupowy. No dobra, lecimy dalej. Tak, podwójne naciśnięcie klawisza ruchu sprawia, że robimy unik.
Znowu ta małpa.
Znowu ta małpa. Nawet nie szukałem o niej informacji, tak szczerze mówiąc. Nie idziemy po płotkach, idziemy trasą. Jaskół... Jaskółczego ziela jest tu od zarąbania, białego mirtu też dużo. Trzeba będzie później to kiedyś poza nagrywaniem pozbierać, wiesz? I porobić eliksiry. Coś czuję, że mogą się przydać.
Znowu ta małpa. Co małpa tutaj robi, ty mi powiedz.
Marnuję czas.
Ja mi raczej za dużo nie powiem.
Król Foltest znowu podniósł cła. To nie wróży nic dobrego.
Um, nie wiem, czy zauważyłaś, ale po pierwsze mamy most przed sobą, ten, który nas interesuje, tam gdzie spotkamy Mikula. I um, ten podróżny ci odpowiedział, co robi małpa. Marnuję czas!
Co?
No co, co? No pięknie, idealnie ci powiedział. No nieważne, nie znasz się. Mikul!
Witaj.
Ciulu mój!
Stać! Czego?
Jak to czego? Chcę wejść do miasta.
Nie można do miasta. Jest ta, no, kwarantanna.
Ja pierdzielę!
Długo jeszcze będzie ta kwarantanna obowiązywać?
Dowódca wie, ja pojęcia nie mam.
A dowódca pewnie w środku siedzi. Kwarantanna obowiązuje wszystkich bez wyjątku?
Nie wiem.
Wpuszczasz kogoś?
Jak glejt pokaże, to wpuszczamy.
Rozumiem. Pogadajmy chwilę.
Wielebny wie, że tu jesteś?
Kwarantanna. A nie jak on to powiedział?
Oczywiście.
Nie wierzę. A masz jakiś znak od niego?
Krawantanna.
Krawantanna. To tu każdy jest upośledzony na inteligencji, mam wrażenie, w tej wiosce.
Nie dziwię się.
Patrz na mój sygnet przez rękawiczkę, ziomek.
Wielebny mówił, znak ognia czcić. Znaczy ty od wielebnego.
Nie.
Wielebny mówił, że mogę ci w czymś pomóc.
O Jezu.
O, bo ja, panie, martwiejców mam się pozbyć.
Martwiejców.
Ano, pan komendant kazali iść do krypty. Tam dalej kawałek drogą. A ja żem nigdy w życiu nie walczył. Boję się.
Martwiejce, powiadasz.
Proszę, panie.
Okej, czyli to będą ghule. To będzie związane pewnie z tymi, e, z Kalksteinem i krwią guli.
No już z tego jednego gula mamy krew.
Dla niego. No, ale tam będzie ich trochę więcej.
No.
No i jeszcze nie zapominajmy, że bardzo podobne zlecenie zlecił nam wielki, przeogromny, jeden, jedyny Łowcza Królewski. Łowczy, łow, łowczy Królewski, tak, dokładnie.
Łowcza. Mm, mm.
Więc dostaniemy nagrodę od Mikula, od Kalksteina, od Łowczego. No normalnie siano będzie takie, że ho, ho.
Jestem Wiedźminem. Zlikwiduję martwiaki, a ty w zamian zapłacisz mi dwieście orenów i powiesz wielebnemu, że ci pomogłem.
Dobrze, panie, ja powiem, co wiem, ale niedużo tego będzie.
<laughs>
A bogaty to ja też nie jestem, ale dobrze, byle martwiejce ubić.
Bywaj.
Powiem co wiem, a niedużo wiem.
Chyba jeszcze mieliśmy z nim do pogadania coś.
Tak, było.
Wielebny mówił, znak ognia czcić, znaczy ty od wielebnego.
Nie.
Eee, Okej.
Gdzie dostanę glejt?
Zakon płonącej róży ma glejty. Wieczny łogień pomaga w walce z zarazą.
Nie widziałem tu żadnego zakonnika. Może wielebny będzie coś wiedział na ten temat.
On dużo wie, nie zaszkodzi spytać.
Bywaj.
Wielebny mówił,
O, jak dobrze, że możemy to pominąć.
Okay. E, po pierwsze też się pytać, czy w sumie wiemy, gdzie iść.
Możemy wykorzystać po prostu y, tą opcję dialogową i posłuchać dalej tego głupka.
Gdzie mam szukać tych guli?
niedaleko karczmy zbocze jest, a w zboczu wejście.
Bywaj.
Nie, nie bywaj. Chcę jeszcze się o coś zapytać.
Wielebny mówił,
Ty ćwierć inteligencie, wiem, że mówił.
Jakie macie problemy w okolicy?
no ta kartiona, czy jak tam, choróbsko ludzi zabija i potwory też mamy.
Potwory? A jakie, jeśli można zapytać?
No, wilcy są u nas, oj, dużo ich. Są te, no, martwiejce i są też elfy i koboldy są.
Wilcy, powiadasz.
Koboldy?
Oj, siła ich, panie, i kundli jakich zdziczałych. Dawniej żem w nie kamieniami ku uciesze ciskał, ale się teraz boję.
Ta.
No.
No.
Znalazłem dziwne krasnoludzkie kości.
O nie.
Nie wiem, co ludzie ci nagadali, ale ja od dawna nie gram, daję słowo.
Spokojnie, Mikul, tylko pytam.
Wielebny ci powie, że grę spaliłem i diabła się wyrzekłem. Gadaj z krasnalem Zoltanem.
Z Zoltanem, powiadasz.
Czyli nie do końca przestałeś grać, skoro Zoltana znasz. No nic.
No.
E, ruszyć możemy wtedy na tę gulę, nie?
Spać mi się chce.
E, tak. Myślę, że tak.
Myślę, że musisz głośniej być.
Okej.
Wskaż zadanie na mapie, no. I ruszamy zatem do krypty. No i ja normalnie oddaję ci głos. Mamy ognisko, możesz zmienić porę dnia i sprawić, że bergesty nie będą ci się wtryniać. Zaraz na lewo.
Jej.
No i baja bongo, tęskniłem za Wiedźminem, ci powiem szczerze. Do południa, no. Do południa.
Nie.
Nie. Szkoda, że nie zrobiłaś do południa.
Czemu?
Byłoby mi łatwiej. Chociaż, dobra, jest i tak jasno, git. Łatwiej by mi było przy montażu. Ale widzę, że ranek i tak jest jasny, więc jest dobrze. Jakie szczury biegają, pajak zapierdziela i ja pierdykan. Jaki szybki Bill i małpa. Coś z tą małpą musi być, a mi się szukać nie chce.
Hmm, ale dużo ich tu lata. Tym razem cię nie pobiję.
No chyba, że chcesz. Mieczura w dupę, co?
Król Foltest znowu podniósł cła. To nie wróży nic dobrego.
Oni pierdzielą w kółko to samo, ale czasami można naprawdę fajne informacje od nich wyciągnąć. I czasem, no, dość śmieszne informacje. Ja przypominam, już nie pamiętam, który to był odcinek, ale przypominam, e, cały czas mi się ta żebraczka, co wychodziła od tej, tego miejsca, gdzie Harenborg mieszka, nie? U.
Wiedźmiński medalion. Wskazówka. Ustawiony na wykrywanie potworów medalion ostrzega, gdy jakieś wrogie istoty znajdą się w pobliżu. Ustawiony na wykrywanie magii medalion wibruje w pobliżu miejsc mocy, ułatwiając ich odszukiwanie. Tryb działania medalionu możesz zmienić na panelu ekwipunku w trybie medytacji.
Okej. Czyli to takie jasna kulka świecąca, to jest miejsce mocy.
Co chcesz zrobić? E...
Nie wiem, postać, mamy strzałkę prawy dolny róg ekranu, więc chyba trzeba kliknąć po prostu myszką lewy.
Hmm. No właśnie, nie mam myszki.
No ale kliknij lewy przycisk myszy. Okej, a spacja? Okej.
Okej. Otworzyć rytuał magii czy nic?
No, można dupnąć rytuał magii, nie wiem co to da. Nie wiem jak, jak silni, silni się staniemy. Dobra, koło medalionu coś się nam pojawiło. To oznacza, że możemy najzwyczajniej w świecie to sprawdzić. Natężenie znaków, o panie!
Zwiększone o sto procent.
No to pięknie. Podejrzewam, że do krypty trzeba wejść w nocy. Bym się nawet kuźwa nie zdziwił. Znaczy wejść inaczej, ale żeby gule nam się pojawiały. Chociaż...
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki.
Jakie butelki?
Zwłoki pewnie zwabiły gule.
Wskazówka. Gdy znajdujesz się w ciemnym miejscu jaskini krypta, wyjmij, wypij eliksir kot lub zapal pochodnie, by zwiększyć zasięg wzroku.
Z tego co pamiętam, mamy pochodnie, więc jest dobrze. O, ghule się pojawiają. Dobra, myślałem, że trze- przy... że wymagane do tego będzie odpowiednia pora dnia lub też nocy.
Mamy kota?
E, ale mamy pochodnie?
No ale jak będę miała kota, to nie będę musiała trzymać pochodni.
Dobra, zamieć, nieznany eliksir, jaskółka. Chyba nie mamy kota.
Okej. To jak się wyciągało tą tą?
Pochodnie? No, tutaj. Bajebongo. Dobra, panie Ghulu, najprawdopodobniej... A, o, kolejny.
No tak, no mówiłam.
Najprawdopodobniej niewiele będziecie widzieć tak samo jak my.
A, i co ja mam teraz wziąć za styl?
No, walczyć z nimi, a co z nimi robić?
Ale jaki mam wziąć styl?
No, silny. Przecież już dawałem ci poradę w mieście, jak walczyłaś z jednym gulem, żeby walczyć silnym.
Wiesz, jaką miałam pamięć.
To i drugą... Kurde, dość... Sądziłem, że są silniejszymi przeciwnikami. Chociaż coś tam za zabierają nam życia. Dobra, jeden nie, nie żyje. No, połowa życia już poszła.
No bo ten mnie atakował od tyłu.
Oj, nieładnie, oj, nieładnie. O, jak pięknie oboje skoczyliście na siebie. Coś pięknego. Cyk, cyk i do widzenia. Dwóch nie żyje. dwa zero dla nas. No nie wiem, czy Mikul by sobie tutaj sam poradził, bo on to raczej taka pizdeczka jest.
Um, wątpię. Co my tu mamy? Zjedz arbuza.
Mm, nie mamy jaskółek? Na pewno mamy jaskółek od chuja.
Jak się to robiło?
No, dwa razy. Prawy przycisk myszy. Co to było?
Okej, chyba nie urosło nam za bardzo życie. O.
Nie, ale jestem praktycznie przekonany, że mamy jaskółki. No. I chlub w ten głupi dziób i możemy przeszukać gulę i lecieć dalej.
A no tak.
A no tak.
Czemu, Geralt, musisz w, w tego ghula wejść? To jest bez sensu. A co tam z tą dziewczyną? Okej. Szklana fiolka. A chyba nie mogę.
Okej, a ciało dziewczyny? Mm, dobra, nic nowego. Zabraliśmy fiolkę. Może, może będziemy w stanie przebadać tą miksturę.
Gdzie jest ta fiolka?
Eee, nie wiem. Tu?
Do przechowywania trucizny.
A co jak naleję do takiej wody, to wtedy woda będzie trucizną?
No.
Maybe?
<laughs> Raczej nie.
O, kolejne miejsce mocy. Ale raczej tutaj za wiele nie zrobimy. No musimy to pominąć. Odprawiliśmy już rytuał i coś na sklepie. No to nie jest miła sytuacja.
Gdzie on jest tu?
Aktualnie e, bardzo mało widać, ale nie martwcie się, my też mało widzimy. Nie wiem, czy będę w stanie to tak rozjaśnić, jak powinno być.
Mówiłam, dlatego weźmy z kota, zróbmy.
Eee...
Halo?
No nic, no następnym razem się zrobi kota. No co ja mogę powiedzieć? No ja mam ochotę normalnie grać i chcę już wejść przed klawiaturkę i dużo gadać.
Ha, czyli ja mam mieć trudności w graniu, żebyś ty mógł sobie szybko pograć, tak?
E, nie.
Nie.
Ale przepraszam, że no jestem beznadziejny. O, super, dwa ghule. Co za dwa chuje. Dobra, nie, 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 nie. Trzy! O, wow. No to masz zabawę teraz. Ja bym chyba zmienił na grupowy w tym momencie, tak jak ty to uczyniłaś, bo jesteś bardzo mądrą pro playerką.
A co ja właśnie?
Pląta mnie się język normalnie. Oj, to będzie długa walka, to będzie długa walka i niezbyt wymagająca, jak to w Wiedźminie. Naciskanie tylko jednego przycisku. Ale widzę, że tutaj życie to już tak na słabym poziomie jest.
Dobra, wiesz co, ja odbiegnę i wezmę jeszcze, czy to jask- czy jaskółka, no, jaskółka teraz działa.
I tak mało widzimy, więc trzeba uciec gdziekolwiek, gdzie będzie cokolwiek widać. No nic, obyśmy tylko tu nie zginęli, bo inaczej będzie lipa.
O, otrzymane rany zmniejszają poziom twojej żywotności, jeśli wskazanie spadnie do zera, Geralt zginie. Wskazówka niski poziomie żywotności alarmuje odgłos głośnego bicia serca oraz rozszerzający obraż. Użyj eliksiru w rodzaju jaskółki lub medytacji, tralala. No jasne, może ja sobie trochę odbiegnę, żeby ta jaskółka zadziałała, czy coś. Bo... no zginę. Niech one tu za mną przyjdą, przynajmniej jaśniej tutaj jest. I chyba zmienię styl. Bo to nie ma sensu. No uderz go.
Okej, jeden zero. Ej, jestem teraz ciekawy, czy ghule są w stanie się rozmnażać. Bo jakieś tam organella widać. O! O!
Aha. Nie no, fajnie, fajnie, dziękuję, e, Gro, że się tak zachowałaś względem nas, to bardzo miłe. Ogólnie to wcale się nie dziwię, że mamy jakieś tutaj problemy techniczne z grą. To nie jest absolutnie żadna nowość.
No to jest stara gra.
U, pokonałaś guli, brako. Brako? Brawo. Poradziłaś sobie z gulami, brawo.
Mhm, prawie ginąc.
Ej, to jest naprawdę tak w tobie irytujące. Co z tego, że prawie zginęłaś, skoro sobie poradziłaś? No co z tego?
No spierdalałam.
A zabiłaś? No to co się przejmujesz? U, ile rzeczy.
Pudełko, oreny,
Ta, to pudełko na pewno go zabiło!
wino i oreny.
A co to za wino? Alkohol średniej mocy, okej. Eee, okej. Krąg wiecznego ognia.
Wewnętrznego.
Wewnętrznego. Oj, przepraszam. Oj, przepraszam.
Teraz ja czytaj.
Nauczyłeś się właśnie znaku igni, który możesz wykorzystać do zadawania wrogom obrażeń i rozpalania ognisk. Wybierz znak z menu w lewej części ekranu, klikając odpowiednią ikonę znaku. Wskazówka: ulepszenie znaku pozwoli ci wykorzystywać go na większych dystansach. W skrócie, Ghule powinny się palić, e, ludzie powinni się palić, odpalajmy pochodnie.
Aha, i tutaj zmienię.
I tutaj możemy sobie pozmieniać. I możemy odpalić pochodnie. I zwiedzić kryptę, resztę krypty, bo i tak dużo czasu już na tym odcinku nam nie zostało. Więc możemy zwiedzić tą kryptę i się pożegnać w tym jedenastym już odcinku, bo z tego co lic- liczę, to będzie to osiemnasty odcinek. Coś mu nogę zeżarło, podejrzewam, że ghul. No i cóż.
Za dużo tutaj nie ma.
No... Y...
Chociaż jedna rzecz mnie niepokoi, ten jeden ghul, który jest tam i który, do którego nie za bardzo można się dostać.
Ciekawe, gdzie on jest. Nowy region, korytarz.
Nowy re... No nie wejdę tam.
Kurde, jakaś ukryta lokacja?
Jestem właśnie bardzo ciekawa, czy jest to rzeczywiście ukryta lokacja, czy po prostu w przyszłości jeszcze tutaj coś będzie ciekawego, ale poza tym to w sumie wszystko.
No dobra. No możemy... Mamy cztery minutki, możemy zakończyć tutaj odcinek, możemy wrócić do Mikula. Możesz ty podjąć, Kiro, decyzję, co robimy teraz.
I no, wracamy do Mikula.
Okej. Mikulu, Mikulu, Mikulu. Okej.
Ej, to by było fajne, gdybyśmy, gdybyście mieli podgląd z kamery, nie? No patrzę się na Kirę, może zaczniemy jakiś temat, porozmawiamy, a Kira się zachowuje, jakby chciała normalnie się schować pod biurko teraz. No nie, znowu będzie gadał o Folteście.
Król Foltest znowu podniósł cła. To
W dupie mam
A
nie wróży nic
twoje cła!
może by powiedział...
dobrego.
W dupie mam twoje cła! O. Co?
Gówno.
Gówno. A. No, powiedz, co chciałaś powiedzieć.
No może by powiedział o tym, o tym to star- staruszka na przykład.
Znów jestem cała od gówna!
Nie tak.
Nie, jakoś inaczej to powiedziała. A no, ge- generalnie w miarę sens był ten sam.
Mówię o nogach.
Mam całe nogi w gównie, tak? Ta, tak tam było.
Tak, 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 tak.
No ale no, było gówno, było gówno.
Kalk.
Kalkstein, o nie.
O nie.
Nie wiem, czy mamy tyle czasu, żeby słuchać jego pierdół.
Nie, wydaje mi się, że z tym pięknym widokiem na Mikula i Kalksteina się z wami pożegnamy.
No to jest idealny <laughs> widok na mądrego i głupiego, nie?
<laughs> I to już Jobas będzie z nim rozmawiał.
Nasz, nasz...
I może dasz mi w końcu coś powiedzieć, Rety.
Tak. Z tym fli... Okej.
Zapraszam was do następnego odcinka. Jobas teraz siedzi tutaj jak taki zbity piesek.
Ej, ostatnio już to mówiłaś w jakimś odcinku z The Last of Us chyba, nie?
No, bo tak się zachowuje.
No bo no, gadam cały odcinek, bo ty nie mówisz nic i masz jakiś dziwny humor.
No nie mówię nic, bo ty gadasz cały odcinek, a potem nagle stwierdza, teraz ty mów. No tak, ale ty wiesz, jak ja tego, wiesz, jak ja tego nie cierpię, jak ja tego nienawidzę, kiedy ty nagle każesz mi mówić, to nie, człowiek nie ma pojęcia, o czym ma mówić.
No to spoko, w moim, w moim odcinku będziesz ty mówić.
Nie? Przyznajcie.
Tak, musicie napisać w komentarzu i jeszcze hashtag walić Jowasa. W ogóle mam kumpla w robocie, pozdrawiam Olo, który tak bardzo nie zapamiętał mojego e, pseudonimu artystycznego, że tak to kuźwa nazwę, że nazywa mnie Zjebas w robocie, także... Także mam nową ksywę na warsztacie. Pozdro Olo.
No cóż, mi się... Z...
Się ucieszy, że jest na YouTubie pozdrawiany.
O ile to w ogóle obejrzę.
Że, że, ma, ko- że ma kolegę, się ucieszy. <laughs> No dobra, żegnamy się?
Wiecie, ja cię kiedyś uduszę po prostu. Poduszką. Albo nie. Albo wezmę mojego pluszaka. Cokolwiek innego, ale...
Moją skarpetę to byłoby do, dobre.
Ta.
No cóż, my się żegnamy. Ja się żegnam.
Ja też się żegnam z wami, kochani, i zapraszamy was do następnych odcinków z Wiedźmina i z The Last of Us w sumie, bo te dwie serie będą teraz się naprzemiennie pojawiać na tym kanale. Tak, tak mówię niepewnie, bo Kira się na mnie patrzy i tak nie wiem, czy mam mówić, czy mam, czy, czy nie mam mówić, tak.
O, jak już będziemy mieli kamerkę, to tak będzie na widoku jakaś taka mała patelnia. Kupię sobie taką specjalnie, taką podręczną patelnię. Widziałam takie malusieńkie w Biedronce chyba wczoraj. Okej. Żegnamy się z wami. Życzymy wam miłego dnia, miłej nocy, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Uwaga za tobą!
Gotuj się.
Holy shit! Co, co jest?
Dorwaliśmy cię, Wiedźminie. Trzeba było nie zadzierać z salamandrą. Ten most będzie twoim grobem.
What the hell?